Halo? Witamy. Wznawiamy obrady posiedzenia komisji. Po rozpatrzeniu przez Komisję Skarg, Wniosków i Petycji przedłożymy Radzie Miejskiej trzy projekty uchwał nieuwzględniających petycji. Czyli w sprawie petycji pana Piotra Sierkowskiego z dnia 14 grudnia 2020 roku dotyczącej podjęcia uchwały w przedmiocie szczepień na chorobę COVID-19 nie uwzględnia się petycji wniesionej przez pana Piotra Sierkowskiego w dniu 14 grudnia 2020 dotyczącej wezwania Rady Miejskiej w Kazimierzu Dolnym do podjęcia uchwały w przedmiocie szczepień na chorobę COVID-19 wywołaną przez wirus SARS-CoV-2 z przyczyn wskazanych w uzasadnieniu stanowiącym załącznik do uchwały. Uchwała numer 2 w sprawie petycji pana Ryszarda Kępy z dnia 11 grudnia 2020 roku dotyczącej podjęcia uchwały w przedmiocie szczepień na chorobę COVID-19 nie uwzględnia się petycji wniesionej przez pana Ryszarda Kępy w dniu 11 grudnia 2020 roku dotyczącej wezwania Rady Miejskiej w Kazimierzu Dolnym do podjęcia uchwały w przedmiocie szczepień na chorobę COVID-19 wywołaną przez wirus SARS-CoV-2 z przyczyn wskazanych w uzasadnieniu stanowiącym załącznik do uchwały. I uchwała numer 3 w sprawie petycji Stowarzyszenia Polska Wolna od GMO z dnia 16 stycznia 2021 dotyczącej podjęcia uchwały w przedmiocie szczepień na chorobę COVID-19 nie uwzględnia się petycji wniesionej przez Stowarzyszenie Polska Wolna od GMO w dniu 16 stycznia 2021 roku dotyczącej wezwania Rady Miejskiej w Kazimierzu Dolnym do podjęcia uchwały w przedmiocie szczepień na chorobę COVID-19 wywołaną przez wirus SARS-CoV-2 z przyczyn wskazanych w uzasadnieniu stanowiącym załącznik do uchwały. Poprosiłbym o krótką jeszcze ocenę prawną tego uzasadnienia i uzasadnienie takie króciutkie.
Zaproponowana, <clears throat> przepraszam, przez pana przewodniczącego treść uchwał pod względem formalno-prawnym jest w pełni prawidłowa. Uzasadnieniem tego stanowiska chyba w przeważającym zakresie i takim podstawowym jest to, że Rada Gminy nie ma kompetencji do obradowania w przedmiocie zaproponowanym przez autorów tych petycji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Czy radni mają jeszcze jakieś zdanie odrębne? Nie słyszę, dziękuję. W związku z powyższym przechodzimy do głosowania dotyczącego uchwał poszczególnych. Głosujemy najpierw za uchwałą dotyczącą petycji pana Piotra Sterkowskiego. Proszę o kworum.
Kto jest za? Proszę. Głosujemy. Dziękuję. Oddano 3 głosy za. Drugie głosowanie dotyczące petycji pana Ryszarda Kępy. Proszę o naciśnięcie kworum. Dziękuję. 3 pozytywne głosy za. Trzecie głosowanie dotyczące uchwały w sprawie petycji Stowarzyszenia Polska Wolna od GMO. Prosimy o kworum. Głosujemy. Dziękuję. 3 pozytywne głosy za. Dziękuję bardzo. Ze spraw bieżących jeszcze chciałem poruszyć, właśnie przechodzimy do punktu trzeciego porządku obrad, sprawy bieżące. Chciałbym poruszyć jeszcze sprawę pisma złożonej na ręce przewodniczącego Komisji Skarg i Wniosków od pani Bernadety Drąg dotyczącej skargi na działalność burmistrza w sprawie nieotrzymania zezwolenia na zajęcie pasa drogowego w celu postoju pojazdu elektrycznego typu Melex. W związku z tym, że postępowanie toczy się nadal, postępowanie administracyjne i w wyżej wymienionej sprawie został wyrok WSA, w imieniu komisji podjąłem decyzję, że nie jesteśmy kompetentni do zajmowania się tą sprawą, w związku z tym, że postępowanie nadal trwa. Słucham, czy ktoś ma do powiedzenia w tej sprawie jeszcze jakieś zdanie? Nie ma zainteresowanych. Dziękuję. Jeśli nie ma innych spraw, zamykam posiedzenie Komisji Skarg, Wniosków i Petycji i dziękuję wszystkim za uwagę.